Cześć, z tej strony Kuba Pilimon i mam dla Ciebie dzisiaj krótkie pytanie, krótki quiz, jak zwał, tak zwał. Zapewne pamiętasz, jak podejmowałaś albo podejmowałeś ostatni raz jakąś taką decyzję architektoniczną w swoim projekcie. I to może być lokalna decyzja architektoniczna, przykładowo wybór jakiegoś wzorca projektowego właśnie w tym miejscu, bo pasował, bo rozwiązywał problem. Albo trochę bardziej przekrojowa decyzja, przykładowo wybieram taki framework zamiast jakiegoś innego, bo rozwiązuje takie i takie problemy, których inny framework nie rozwiązuje. Może to też być taka bardzo globalna decyzja architektoniczna, przekrojowa w całym systemie, która brzmi przykładowo, będzie to system rozproszony, bądź nie. I podejmując takie decyzje, czy to lokalne, czy to globalne, zapewne pamiętasz i wiesz, że one się z powietrza nie biorą. Że trzeba przeanalizować różne typy powodów, czyli tak zwanych driverów architektonicznych. Niestety nie znam dobrego polskiego odpowiednika na to wyrażenie, które powodują, że skłaniamy się ku takiej lub innej decyzji. I znajdź proszę klasy tych driverów architektonicznych. Co mam na myśli poprzez klasy? Na przykład pierwszą klasą, zdradzę już, są tak zwane wymagania funkcjonalne, czyli to, co ten system, który tworzymy, ma robić. Jakie on spełnia wymagania biznesowe, jak on zarabia pieniądze, jak on oszczędza pieniądze, gdzie minimalizuje ryzyko i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcemy mieć porównywarkę wszystkich systemów podatkowych z lat od 2000 do 2005, no to musimy mieć bazę danych. To jest wymaganie funkcjonalne, które kieruje nas do wyboru jakiejś persystencji. Ale to jest tylko pierwsza klasa driverów architektonicznych. Zastanów się nad kolejnymi. Powinno ich być 3 klasy, może 4, nawet do 5, w zależności od tego, jakie pogrupujesz. Powodzenia!